Uff, <laughs> że jest. pięć plus lewy.
Ogólnie na pierwszym i trzecim odcinku w pętli jechaliśmy szybko i też widać to po czasach, bo większość odcinków wygraliśmy. No ale nagle przyjeżdżamy na partecznik, bum, pierwszy przejazd dwadzieścia sekund. Myśleliśmy, że to w ogóle błąd w wynikach. No ale idzie strasznie tam Jacek i naprawdę czapki z głów dla niego, bo taki czas zrobić to jest coś niesamowitego.
sześć lewy. pięćdziesiąt. czterdzieści dwa plus prawy.
Dwadzieścia siedem.
A są to Michał Chorbiński i Adam Chrzanowski.